Kochani, kochani, i bardzo proszę o doping Abel Mustieles, mistrz świata w trialu rowerowym. Do zobaczenia tylko w Krakowie, tylko przed Galerią Krakowską. Co za niesamowity pokaz! Ale siła, ale dominacja! Niesamowity mistrz świata Abel Mustieles. Jak on to zrobił, kochani? Pierwsza próba, pierwszy najazd i od razu zakończony powodzeniem. Tak to się powinno robić, kochani. Tak właśnie w ten sposób, tak jak to pokazuje Abel Mustieles. Teraz już bez żadnych problemów powinien zakończyć pozostałą część sekcji. Teraz trudny wyskok na mniej więcej 2,5 metrowej wysokości przeszkodę. Uwaga, uwaga, kochani. Jest to również dość trudny moment na tej sekcji.
Completely some things I feel like I'm God, you stupid dumb shit, goddamn motherfucker!
Tutaj trzeba idealnie najechać na tę położoną pod skosem belkę, a następnie z niej wybić się bardzo dynamicznie. Tak jak to zrobił on, tak jak to zrobił mistrz świata, kochani, rewelacja. No tutaj naprawdę demonstruje niesamowite umiejętności. Pokazuje miejsce w szeregu pozostałym zawodnikom, właśnie Abel Mustieles. Rewelacyjny przeskok przez przednie koło. Teraz już ostatnia przeszkoda. Musi idealnie trafić i bez problemu. Kochani, fantastyczny, fantastyczny mistrz świata tutaj w Krakowie, Abel Mustieles. No naprawdę, moi kochani, jest co oglądać i jest czym